Siema! Jest godzina trzynasta dziesięć. Wracam z Holandii od brata. Droga piękna, zero korków. Przed trzecią będę już w Niemczech. Jeszcze godzinka. Godzinka i będę na miejscu. Jestem zadowolony. Połowione niestety same leszcze. Dwa odjazdy linowe. W nocy dla brata pierwszej zerwał się, trudno powiedzieć, karp albo amur. Nie wiadomo. Także co, jestem mega zadowolony. Pozdrawiam brata Michała, żonę Beatę. I jak zwykle widzimy się za trzy tygodnie, dwudziestego szóstego, dokładnie w piątek wieczorem. Także pojechałem w piątek po pracy. Jestem zadowolony z, z wędkowania. Piękna miejscówka, ale niestety karpia nie dało się uchwycić. Karpiowe branie było jedne lub dwa, dwa linowe i połowiliśmy trochę leszcza. Ale co? Dzisiaj trochę popadało. Z Holandii wjeżdżałem, padał deszcz. Tutaj też przed Hanowerem zaczęło dobrze padać, parę minut, ale teraz wyszło słońce, już jest ciepło. Teraz mi pokazuje dziewiętnaście stopni. Słonecznie, wiatru nie ma, dobrze się jedzie. Na drodze nie ma tragedii. Także co, jestem zadowolony. Pozdrawiam wszystkich, brata Michała, jego żonę. I jak zwykle widzimy się za trzy tygodnie, dokładnie dwudziestego szóstego sierpnia w piątek. Także pozdrawiam, ryby, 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 hejka.